Oczywiście, że możesz to zrobić na kilka sposobów, a różne miejsca dają różne efekty. Możesz spojrzeć pod różnymi kątami, wyprostować się, tylko lekko przeciągnąć ręką albo poświęcić temu dużo uwagi. Generalnie to najgorzej jest w modelach, które mają niski dach. Wtedy moment nieuwagi i wszystko potrafi się zepsuć. Bez dachu też niedobrze. Wszystko się rozwala i na efekt finalny trzeba poświęcić więcej czasu. Teoretycznie nie wymaga to żadnej koncentracji, ale potrafi zabrać parę sekund. Dlatego nie róbcie tego, gdy powinniście być skoncentrowani na czymś innym, na przykład na drodze. Ja najczęściej robię to tuż przed spotkaniem. Po prostu wykorzystuję te parę chwil. I już.